Sponsorem Telesportu jest firma Techkra. Sponsorem Telesportu jest Lombard 66.
Sala widowiskowo-sportowa w Poniecu gościła uczestników zawodów strefowych w aerobiku sportowym o Puchar Burmistrza Ponieca. Rywalizacja przebiegała w trzech kategoriach wiekowych: szkół podstawowych, gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. Poczynaniom grup przyglądał się Jacek Widyński, burmistrz Ponieca.
Dzisiaj zobaczymy właśnie to, co chcieliśmy tutaj, nie tylko moja osoba, ale ja myślę, że wielu moich współmieszkańców zobaczyć. Bardzo sprawnie, bardzo tutaj ruchowo, sportowo dziewczyny przedstawiają te swoje układy. Jest nie tylko, powiedzmy, ta przyjemność dla ucha, ale ja myślę, że również dla oczu, oglądając takie wspaniałe układy od najmłodszych do najstarszych.
W mistrzostwach udział wzięły 23 grupy, 10 zespołów było w kategorii szkół podstawowych, 8 wśród gimnazjów oraz 5 w kategorii szkół ponadgimnazjalnych. Jury oceniało je m.in. pod kątem synchronizacji, dynamiki i przygotowania sportowego, to jest rozciągnięcia ciała.
Oceniając, zwracamy uwagę na właśnie takie elementy techniczne, jak wymach nogą, wykonanie elementu akrobatycznego. To są elementy wybrane spośród kilku, może to być szpagat, może to być przewrót w przód, przewrót w tył.
3 minuty i 20 sekund, tyle maksymalnie trwał pokaz przed jury. Liczył się aspekt sportowy, ale także wrażenie wizualne, a więc strój.
Stroje mają przyciągnąć oko, mają się prezentować bardzo ładnie, ale trochę w duchu sportowym. Zaczyna się od części wstępnej, później są dwie części główne powtórzone dwukrotnie, dokładnie te same kroki oraz część zakończeniowa, którą od chyba 3 lat nie musi być już piramida, teraz może być, ale może być to także zatrzymanie po prostu układu i zakończenie.
Wśród uczestników zawodów byli uczniowie zespołu szkół zawodowych z Wolsztyna. Grupa wyróżniała się na tle innych, było w niej dwóch chłopaków.
Jeszcze 2 lata temu nas było czterech, ale tu dwóch się wykruszyło, więc... Ale my się nie poddajemy i myślimy, że jeszcze może za rok.
Dobrze, to zapytam obie strony, jak się pracuje z chłopakiem?
Jeju, świetnie, oni nam dodają mega dużo energii. Są w ogóle fantastycznymi ludźmi, fantastycznie tańczą i z nimi się naprawdę super współpracuje i na treningach, i na występach. Oni są mega, mają mega poczucie humoru i to naprawdę nam dodaje otuchy.
Nie przeszkadza wam to, że dziewczyny są jednak w większości i to one dominują w zespole?
Nie, myślę, że bardziej chłopacy dominują, jakby tu kątem oka nie patrzeć. Ale myślę, że też fajnie, że jest więcej dziewczyn niż chłopaków, bo jest większe zgranie i lepsze porozumienie.
No właśnie, o co chodzi w zespole? Być przede wszystkim zgranym, tak? Bo to jest istotne.
Ja uważam, że my jesteśmy w ogóle zgraną grupą. Razem też po treningach zawsze sobie gdzieś tam żartujemy. Oprócz tego w szkole to nie jest tylko na to cześć, cześć, ale zawsze pogadamy, zawsze się z czegoś pośmiejemy, zawsze powspominamy. Więc ja uważam, że jesteśmy naprawdę zgrani.
To właśnie układ w wykonaniu uczniów zespołu szkół zawodowych z Wolsztyna okazał się najlepszy w kategorii szkół ponadgimnazjalnych. Wśród gimnazjów wygrali uczniowie z placówki nr 1 z Gostynia. Dwunastka z Leszna była najlepsza w kategorii szkół podstawowych.